Siemaneczko wszystkim, z tej strony do was po raz pierwszy sam David dziewięćdziesiąt cztery i witam was w Metroidzie Zero Mission. Remake Metroida pierwszego wydany w dwa tysiące czwartym roku. I co mogę powiedzieć? W menu głównym mamy dwie opcje: zacząć grę i język. Języki mamy angielski, niemiecki, François, yy, włoski i hiszpański. My będziemy grali oczywiście na angielskim. Yy, I tak, przejdźmy po prostu, żeby zacząć grę. I nagrywam ten komentarz po nagraniu samego filmu, więc będzie zabawnie. Mamy tak trzy pliki zapisu i opcje, do których nie będę wchodził, bo są tam delikatne spoilery odnośnie tego, co można odblokować w tej grze za przejście gry. Więc wybierzmy slocik A. No. I tak, na początku mamy tylko dwa poziomy trudności, easy i normal. Jeżeli przejdziemy grę mm, i odpalimy nową grę plus, to będziemy mieli jeszcze dostępny poziom trudności hard, który jest dla mnie za trudny po prostu, więc będziemy grali na normalu. I lądujemy na planecie Zebes. Planeta Zebes. Nazwałem to miejsce domem w, w jego spokojnych czasach, dawno zanim zło nawiedziło jaskinie tej planety. Teraz w końcu mogę opowiedzieć historię mojej pierwszej bitwy tutaj, moją tak zwaną misję Zero. Samus Aran. Tak, Samus Aran, nasza główna bohaterka. Samus is a girl. <laughs> Te. Tak. No więc zacznijmy w końcu naszą przygodę na planecie Zebes, w, aktualnie w strefie Brinstar. I tak, no, typowa platformówka, co mogę więcej powiedzieć, to jest Metroid. Skaczemy, strzelamy, kucamy, strzelamy na ukos i te sprawy. I tu mamy już pierwszy upgrade. Tylko niech ja go podniosę. To jest kula morfująca, tak zwany Morph Ball.
Ehm, jeżeli naciśniemy dwa razy w dół, możemy zmienić się w formę kuli i przedostawać się przez wąskie przejścia. Staram się mówić troszeczkę wolniej, troszeczkę wyraźniej, bo ostatnio Audacity mi zrąbało nagranie, dlatego nagrywam to po nagraniu filmu. Więc tak, idziemy. To są drzwi, które otwieramy zwykłym strzałem. I też niektóre bloczki mogą być zniszczalne, tak jak na przykład te. Idąc dalej, mamy tych tutaj przeciwników i na mapie widzimy takie kółeczko. Co ono oznacza? Oznacza to, że w tej strefie jest przedmiot. Jeżeli wycelujemy w górę i skoczymy i strzelimy, to pojawi nam się zbiornik z energią, do którego póki co się nie dostaniemy, nawet wykorzystując technikę zwaną wall jump, o której nam gra w ogóle nie mówi, ale cicho. Więc po prostu idźmy dalej i napotykamy się na statuę stworzenia zwanego Chozo. Chozo to jest ogólnie starożytna rasa rozpierzchnięta po całej galaktyce, um, która jest po prostu jedną z najstarszych cywilizacji i daje nam po prostu znacznik, gdzie mamy iść, plus jeszcze odnawia nam punkty zdrowia i amunicję. Więc idziemy po prostu dalej. E, Metroid... E, w ogóle tutaj mam punkt zapisu. E, Metroid Zero Mission jest moim drugim ulubionym Metroidem z serii, więc no, co mogę więcej powiedzieć? Cieszmy się póki możemy, bo ta gierełka jest w miarę krótka, jeżeli się ją stuprocentuje w miarę szybko. Gdyż tak, ten let's play będzie na sto procent, jej. <laughs> um, I tak swoją drogą. Um, no co ja chciałem jeszcze powiedzieć? A, o celu y, naszej bohaterki Samus Aran. E, mamy w... Mieliśmy się dostać tutaj na planetę Zebes ze względu na to, że musimy z... mm, zniszczyć każdego Metroida na tej planecie. Metroidy to są pasożytnicze formy życia. Mów wolniej, Dawid. I e, tak. To są pasożytnicze formy życia i mamy jeszcze przy okazji zlikwidować um, liderkę kosmicznych piratów, czyli um, mat, mózg matkę, Mother Brain.
<clears throat> Moje gardło znowu nie dopisuje. Nawet jak nagrywałem to normalnie, to nie dopisywało, znaczy teraz jest lepiej. Tak swoją drogą, tutaj mamy statuę Chozo z jakimś jajem. Jak rozwalimy to jajo, to zdobywamy Long Beam, czyli ulepszenie do naszego promienia. Możemy teraz strzelać na długie dystanse i też nam mówi, że przytrzymując L i B możemy strzelać na ukos. No zanurzmy się po prostu tutaj, odnów sobie hapeki, chociaż jeszcze nie oberwałem tutaj, co nie? Tak, i teraz możemy strzelać. To ma nieskończony zasięg, z tego co wiem. I to jest upgrade, który będzie z nami nierozłączny wręcz. Gdyż naszą główną formą obrony tutaj jest właśnie strzelanie z promienia. I tak, idźmy najpierw na lewo. I tutaj spotykamy dziwną statuę z dwoma głowami ptaków. E, póki co nic z tym nie możemy zrobić, dowiemy się, co to jest później. E, tak. Mm. Metroid Zero Mission to jest naprawdę przyjemna platformówka z bardzo dobrym soundtrackiem i z spooky przeciwnikami. <laughs> Nie no, bez przesady, to był jeden taki spook. Yy, gra jest naprawdę przyjemna, ma bardzo dobry soundtrack i ogólnie to jest no ogólnie bardzo dobry Metroid, co mogę powiedzieć. Dobra, idziemy po prostu dalej. Te... Miałem sobie znaleźć jakiś temat do rozmów podczas tego. To było głupie. I swoją drogą tych żółwi, tych żółwi, latających żółwi, od kiedy żółwie latają, można, nie można rozwalić. Przynajmniej nie tymi sposobami, jakie teraz mamy. O ile w ogóle można, nie jestem pewien. A, za dawno grałem w tę grę. I mamy tutaj czerwoną bramkę, której nie możemy w ogóle rozbić promieniem. Więc po prostu ją pomińmy. Najpewniej coś dostaniemy na to. Eee, tu mamy punkt zapisu. Mm, nie pamiętam, co tutaj zrobiłem. Chyba e, sprawdziłem, czy mi się nagrywa głos. Znaczy, nagrać się nagrał. Czyli dobrze, to nie jestem pewien. I tu, tak, i tutaj możemy sprawdzić, że tu jest jakiś taki dziki bloczek. Dowiemy się w swoim czasie, po co on tam jest. Tak, i tutaj dostajemy nasz pierwszy zbiornik z rakietami. Rakiety to jest nasz... Mm, nasz alternatywny sposób radzenia sobie z przeciwnikami i jest w stanie otwierać czerwone włazy. Jak ich używamy? Po prostu przytrzymujemy R i naciskamy strzał, czyli w tym wypadku B na kontrolerze od Game Boy Advance. I tu mam naszego pierwszego mini-bossa, który powodował to trzęsienie ziemi. Należy strzelać rakietami w jego oko i z tych kolcy nam wypadają rakiety, bądź też punkty zdrowia, czyli te fioletowe kuleczki. Wystarczą trzy rakiety, żeby położyć tego przeciwnika na łopatki i dostajemy z tego opcjonalny, ale bardzo fajny i przydatny upgrade, jakim jest Charge Beam. Możemy w ten sposób ładować nasze strzały z promieniem. I możemy wykonywać też Charge Attack, gdy naładujemy wystrzał i skoczymy, robiąc salto, czyli skoczymy w jakiś kierunek, to będziemy mogli zadawać obrażenia przeciwnikom, jak na załączonym obrazku. Eee, tak. Nie nagrywałem od pewnego czasu, więc proszę mi wybaczyć. I tak, tutaj próbowałem zrobić wall jump, ale no, ewidentnie moje skille zardzewiały. Ehe, zardzewiały, bo wiecie, strój Samus jest metalowy. Przepraszam. Dobra, wracamy się do punktu zapisu. I możemy iść przez ten tu czer... <clears throat> Głośniej, Dawid, i wyraźniej. Przez ten tu czerwony właz. Tutaj przebiegałem po prostu przez ten pokój. W tym pokoju mamy miejsce, gdzie możemy zniszczyć jeden z bloczków, o tutaj, ale póki co nie możemy tam nic zrobić, więc wyłazimy. I tutaj mamy taki oto kokon, który, z którego wychodzą te latające cuśki i nie podchodźcie do niego, bo inaczej was te cuśki zaatakują. <clears throat> O, jak to załączę na obrazku, bo czemu by nie? I jakby co, tej gry nie robię na ślepo, gdyż to by było po prostu samobójstwo, bo to jest Metroid Zero Mission, ta gra nie jest wcale aż tak prosta, ale też nie jest jakoś... nie ma poziomu trudności gier z serii I Wanna Be The. I tak, tutaj się wracam po kwadracik. I moje nieumiejętne wall jumpowanie się tutaj się powtarza.
David po prostu tam skoczy. Dziękuję. Tak, tutaj zbieranie kwadracików. Idziemy po prostu przed siebie. I tu mamy kolejny przedmiot na mapce zaznaczony. Widzicie? Tutaj na dole. To jest kolejny zbiornik z rakietami i każdy zbiornik z rakietami daje nam dodatkowy pięć rakiet. Więc jest całkiem dobrze. I tu mamy pierwszy możliwy dla nas do zdobycia zbiornik z energią. <clears throat> Tak, on zwiększył nasz poziom punktów zdrowia o sto. Zaraz ktoś sobie pomyśli, sto to jest bardzo dużo przecież. No nie do końca, bo w tej grze ogrywamy za dosyć spore ilości obrażeń. Powinien się przybliżyć do mikrofonu. Zaraz to zrobię. I tutaj mamy pokój z mapą. Jeżeli przyłożymy do niego blastera, to nam odsłoni ogólną mapę całej lo- lokacji. Znaczy tylko ogólną. Sekretnych przejść nam nie pokazuje. Tak, i z przeciwników mogą wypadać zarówno rakiety, jak i e, punkty zdrowia. T- takie pseudoapteczki. Tak, tu mamy kolejny punkt zapisu. Zapisuję często i gęsto, bo e, w tamtym momencie bałem się, że coś, nie wiem, program do nagrywania mi skraszuje, bo pierwszy raz z niego korzystałem. E, korzystałem ze starszej wersji tego programu, on mi się nie wyłączał, ale bałem się, że ta nowa wersja będzie mi się wyłączać. No ale na szczęście wszystko jest w porządku. Co pokazało tylko, że Camtasia Studio, Camtasia Studio i Camtasia Recorder dwa tysiące osiemnaście są bardzo dobrymi programami. Mów wolniej i wyraźniej, Dawid. Tu mamy kolejny, kolejną statuę Chozo z jajem. I w tym jaju mamy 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 bomby. Eee, tak. Mamy bomby. Po przetransformowaniu się w kulę możemy postawić bomby.
Tak. I też statuły Chozo, jak mówiłem, odnawiają nam amunicję, czyli rakiety, konkretnie rzecz ujmując. I tutaj przechodząc pod tą statuą mamy um, zbiornik z rakietami, gdzie możemy też się posłużyć mechaniką, którą są skoki bombowe, bomb jumpy. E, należy je wykonywać po prostu kładąc pod siebie bombę, gdyż one nas wystrzeliwują trochę w powietrze. I nie wyjdziemy z tego pokoju, dopóki nie pokonamy przeciwników, którzy są tutaj. Trzeba po prostu zbombardować te robaki. I możemy już spokojnie stąd wyjść. I w tym momencie zrobię przyspieszy filmik, żebyście mogli po prostu popatrzeć moim, na moją niekompetencję co do wykonywania skoków bombowych, więc zaraz wracamy. Udało mi się w końcu tutaj dostać euforię i w ogóle i tu mamy ulepszone wersje przeciwników, których mieliśmy na dole. Yy, I tak... Yy, to jest lekki sequence breaking, gdyż nie powinniśmy się tu móc dostać. Yy, I ogólnie tutaj mamy statuę Chozo. Statuę Chozo, Dawid, głośno i wyraźnie. Która nas prowadzi do strefy Norther, do miejsca, gdzie nie dostaniemy się za Chiny Ludowe. Dostaniemy się tam dopiero później w grze. Więc yy, myślałem na początku, żeby wyjść prawą stroną, ale zmieniłem zdanie i pójdziemy lewą. Wystarczy tutaj się podsadzić bombką, tutaj strzelić w to i toczyć się dalej. Tutaj zrobiłem lekkie cięcie, bo no rajdy <laughs> rajdy na Ruma. Więc tak, idąc dalej, tutaj był zbiornik z rakietami, więc dobrze, że tu poszedłem i punkt zapisu.
I tak, tutaj zacząłem lamentować się nad tym, jak długo będę to wszystko, kurde, montował. E, najpewniej wkleję gdzieś adnotację, gdzie, e, ile to montuję. Znaczy adnotację, jakiś napis po prostu, e, ile to montuję, bo narrację głosową robię jako pierwszą. Powinienem to zrobić jako drugie, że, chociaż w sumie nie do końca. Tutaj też można zrobić lekki sequence breaking, ale nieopłacalne dla nas. Musimy jeszcze się wybić na lewo, co nie jest proste, bo możemy ukośnie skakać tymi bombami. I to jest trudne jak jasny gwint, więc postanowiłem, że tego teraz nie zrobimy, tylko wrócimy tutaj później. Więc naszą dalszą drogą jest... Znaczy, dalszą drogą. No w sumie, jeżeli chcemy iść zgodnie z tym, jak nam twórcy chcieli narzucić drogę, to powinniśmy się udać w tamto miejsce, ale tutaj też możemy e, zlecieć tutaj i korzystając... I teraz musimy zrobić coś takiego. Spaść tutaj, postawić bombę, szybko na górę zmienić się w kulkę i wlecieć po tego misaila. Z początku to może być dosyć trudne, <laughs> to muszę przyznać. E, ale tak. Teraz należy stąd wyjść i iść dalej w prawo. I żeby powiedzieć to jeszcze wyraźniej, w prawo, nie na prawo. Pozdrawiam Sewersiego. Um, <laughs> Michał Śmigrocki. Tak, e, idąc dalej, mamy tutaj kolejny pokój z statuą Chozo. Ogólnie to wygląda tak, że każda stojąca statua, statua, Boże Święty, naucz się mówić, każda stojąca statua Chozo nam da jakiś wyznacznik, wyznacznik, gdzie mamy iść. Więc postanowiłem, że udamy się jeszcze do Norfair i tam zakończę na dziś.
To jest dosyć nudne, to będzie troszeczkę nudne takie bieganie w kółko i w kółko. Mam nadzieję, że na serio znajdę jakiś temat do rozmów. Mm. Na przykład, czy jesteście zahypieni na jakąkolwiek rzecz, która wychodzi w październiku tego roku? Ja jestem na dwie rzeczy bodaj. Na Mega Mana jedenaście, który wychodzi trzeciego bodaj. Eee, I na My Hero One's Justice, które wychodzi dwudziestego szóstego. Eee, więc jestem z hype, mam hype'a na My Hero One's Justice szczególnie, bo od pewnego czasu zacząłem oglądać My Hero Academię. Mm, bardzo fajna seria anime, polecam. I tutaj chciałem się jeszcze przejść po jedną ze znajdziek. Jezu Chryste, moje umiejętności skakania są pałe. Help. Dobra. I czuję, że kupię My Hero One's Justice yy, yy, dla samego nawalania się po ryjach chyba prędzej. Znaczy widziałem, że tam też ma być chyba tryb fabularny. I szczerze? Też, na, też najpewniej ogram cały, bo yy, tryby fabularne dla mnie w bijatykach to jest po prostu cudo. I tak swoją drogą tutaj mamy jakieś dziwne bloczki i za nimi jakiś dziwny zbiornik z czymś dziwnym. Dziwne rzeczy ogólnie. Yy, I tak, jeszcze się tutaj cofam po tego Energy Tanka, którego można zdobyć przy użyciu mm, bomb jumpów. To zajęło mi w miarę szybko, więc tego po prostu nie będę przyspieszał. To zajęło mi bodaj trzydzieści sekund, nawet mniej, chyba z piętnaście dwadzieścia, więc to nie było tego warte. Z jakiegoś powodu postanowiłem tutaj jeszcze wejść. Tutaj zapisać z jakiegoś powodu. Jak mówię, udamy się jeszcze do Norfair. I na dzisiaj to będzie koniec z... Znaczy, na dzisiaj. Na to nagranie będzie koniec z... E, no, jakby to powiedzieć, skończę to, ten odcinek po prostu. Jesus Christ, to jest, to jest proste jak druta, nie umiem się wysłowić.
Eee, tak. No, widać, że nagrywałem dwa i pół roku temu. Coś w tym stylu. To, to jest smutne. <laughs> To jest smutne jak jasny gwint, że nagrywałem ostatnio dwa i pół roku temu chyba. I to był chyba Sonic Adventure dwa. Chyba. Um, nie, to, był, to była seria z Mega Mana X trzy, ale nie wstawiałem jej nigdy na kanał, bo po prostu zatrzymałem się w, na tym kanale. Zatrzymałem się kompletnie z wrzuceniem różnego rodzaju filmików. Tak swoją drogą tu mamy cutscenkę, gdzie widzimy Mother Brain, który wyrasta oko i patrzy się na Samus. O, spoko. I zjeżdżamy do Norfair. Ogólnie cała gra ma piękną ścieżkę dźwiękową Brinstar Norfair. Wszystkie te utwory są cudne. Miód, malina i te sprawy. Orzeszki ziemne. Co? Więc to było na tyle. Eee, komentujcie, subskrybujcie. Łapki w górę mile widziane. Postaram się wrzucać i będę wrzucał filmy w sobotę ogólnie. Więc jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Z tej strony był David dziewięćdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że w następnym odcinku nie będzie aż tak flegmatycznie. I co? Miłego dnia i te sprawy w ogóle. A zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymaj, trzymajcie się ciepło. Cześć.